Zapytam o efekty. Widzieliśmy, że pierwszych ludzi w drużynie już pan ma.
No tak. No dzisiaj ostatecznie kompletujemy skład. Musi być 16 wokalistów. Wczoraj była ogromna praca. Wszyscy współpracujący ze mną chórzyści bardzo ciężko pracowali cały dzień, bo było bardzo dużo osób. Około 400 osób zgłosiło się, co nas bardzo wszystkich ucieszyło. No dzisiaj została wybrana grupa 26. Z tych 26 musimy wybrać tę szesnastkę i jest trudno. Jest trudno, dlatego że no trudne są wybory. Trudne są wybory i te różnice nie są za wielkie. A niestety 10 osób z 10 osób trzeba będzie zrezygnować. Teraz no, niektóre, które są jednoznacznie nam przydatne, przyjmujemy od razu. Co do niektórych na razie zawieszamy decyzję, żeby później wspólnie przedyskutować i ostatecznego wyboru dokonać.
Czy to będzie taka grupa, która będzie mogła ostro walczyć w bitwie na głosy? Czy konkurenci mogą się bać?
A kto to wie? No oczywiście z góry zakładam, że wszyscy konkurenci będą, poza oczywiście Januszem. Janusz będzie miał z Olecka, bo to telewizja Olsztyn, no to Olecko, tak. Nie no, przypuszczam, że każdy myśli tak samo jak i my. Będziemy się starać wykonać wszystko to, co mamy do wykonania jak najlepiej. I to będzie wszystko, co my możemy ze swojej strony zrobić. Reszta to są kciuki mieszkańców Elbląga, okolic, a jeżeli spodobamy się komuś jeszcze w Polsce, to ich kciuki zdecydują, czy pójdziemy dalej, czy będziemy musieli wrócić. No, ja mam nadzieję, że zdołamy przejść do następnego etapu, ale to wszystko czas pokaże.
Właśnie trochę też pewnie.